Siemaneczko, tu CraftCube, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale pod tytułem Hello Neighbor. I w tej serii po prostu chodzi o to, i również w tej grze, że chcemy się dowiedzieć, co się dzieje w piwnicy u naszego sąsiada, bo są jakieś dziwne dźwięki i w ogóle. I ja już w tą grę grałem, to będzie taka trójodcinkowa seria może. I wiem, tydzień temu miałem nagrać odcinek z Minecraft Przygoda Wzywa, ale miałem dużo do roboty, więc dopiero dzisiaj nagrywam, a nie nagrywam Minecraftowej serii, ponieważ na 30 subów powiedziałem wam, że będzie nowa seria. A że jako, że dzisiaj wbiliśmy 35 subów, to też nagrywam nową serię. I ogólnie ja sobie tutaj już trochę grałem, ale gramy od początku całą historię. Bez modów, bez niczego na razie. Potem może będzie coś typu trolujemy sąsiada i tak dalej. Może będą nawet modyfikacje, bo jest taka jedna bardzo dobra modyfikacja. Hello Trees. Trochę w nią grałem, nie obczaiłem jeszcze całej, ponieważ trochę trudna jest. Ale dobra, koniec gadania. Gramy. Oho, biegnę sobie. Creepy trochę. Bo nikogo nie ma. A, że mam za tym biec, dobra. Ładnie. Rowerki. Jeszcze w sumie nigdy tu nie byłem. Nie przyglądałem się temu aż tak bardzo, ale chwila. Sprawdzę taki jeden mit, bo podobno jak się wbiegnie o, w ten śmietnik, albo w ten, nie, to chyba było w tamten, to się podobno wystrzeli ciebie w powietrze, więc chcę to sprawdzić. Proszę Państwa, oto fake. A tutaj jest linia tego, linia cutscenki. No właśnie. W teorii powinienem przyjść tutaj, a przyszedłem tam, ale za to, że przeszedłem przez tą linię, to się liczyło. Ja byłem gdzieś przy tym niebieskim domku i ktoś tam wrzeszczał, a ja mam chyba katar, bo mam czerwony nos w tej grze. I oto sąsiad, proszę Państwa. Trochę dziwnie to wygląda. No, kto cię tam podgląda, panie sąsiedzie? Kto ci podgląda? O, mali jesteśmy. Ogólnie gra ma 3 akty. Pewnie każdy jeden akt zrobimy w jednym odcinku.
Ta kłódka w tamtym miejscu nic ci nie da, sąsiedzie. I do czego ci te czarne rękawice? Wiesz, że ci... Uciekaj! Uciekaj! A! Nie. Klikałem, ale się nie da. Proszę się nie drzeć. Uuu, czerwony kluczyk. To jest to, czego potrzebujemy. I zaczynamy gierkę. Dużą posesję masz, przyjacielu. Jejku, jakie to są dźwięki. Przyciszyć to sobie muszę. O, moja piłeczka. Przyda się. Dziękuję. Teraz też idę. Muszę się zastanowić. Potrzebne mi są kartony, żebym wszedł tam. Otworzył sobie to, wziął. Okej. To już wiem, co zrobić. Potrzebuję kartony. Te trzy pewnie wystarczą. Piłkę sobie tu dam, bo mi się jeszcze przyda. To będzie do wybicia okna. A może... Nie. Wezmę... Ojku, przyzwyczaiłem się, że w Minecrafcie kontrolem się sprintuje. O, poszedł sobie do kuchni, okej. A tutaj się shiftem sprintuje. Mała, ale dosyć istotna zmiana. Dobra, to tutaj dam karton. Aj, aj, aj. Spadłem. Sąsiad chyba tu idzie. To ja sobie tutaj ucieknę. Chyba że się poszedł myć. <gasps> No właśnie. Gdzie ty biegłeś? Panie sąsiedzie. Jest to taka fajna jedna opcja, że jak go się rzuci, jak się trafi, dobra, chrzanić.
Эй, я дорогие, пожаловать на мой нокаут. Сегодня растует речная зыбоблачная
Jeszcze jedna rzecz, muszę sprawdzić. Tryb przyjazny, ej. Dobra, może być.
туннеля в самом Роддоске.
Jakaś... Mimo że wiem, że to Ameryka, to nie wiem, czemu oni mówią po rosyjsku, ale to chyba dlatego, że producent jest ukraiński i to chyba nawet nie jest rosyjski, tylko właśnie ukraiński. Okej. Nie, on tu nie może wejść. O, i właśnie, widzicie, do czego nam się przyda. Tylko tutaj nie można wejść, bo jest zablokowane. <clears throat> A żeby tam wejść, trzeba odblokować tutaj obraz i tutaj jest, moi drodzy, przejście. Jest również kluczyk. Można sobie tu otworzyć. Co sobie zostawię tutaj zresztą. I tutaj jest kluczyk do samochodu, bo wisiał. Nie odłożę go już, ale wisiał przy samochodziku, co znaczy, że trzeba go właśnie przy nim użyć. A ja sobie ucieknę. Nie ma go. I teraz mamy magnes. I tym magnesem, jak za domkiem się podsadzimy kartonami, to będzie można wyjść na... Nie będzie można wyjść, tylko będzie można się... Sąsiad jest za domem. Będzie można się podsadzić po prostu do takiego małego wentylu jakby i przez niego właśnie tym magnesem, widzicie, że tutaj się ciągnie. Będzie trzeba nim właśnie przyciągnąć sobie wytrych, żeby otworzyć drzwi do tego miejsca, z którego ów wytrych wyjęliśmy, bo tam jest również łom i łopata, która akurat nam się w tym akcie nie za bardzo przyda. Ale dobra, to przydałyby mi się teraz jakieś kart. Sąsiad jest tam przy kuchni, to ja wykorzystam moment i przyjdę sobie tutaj. Mam nadzieję, że to jest wystarczająco wysoko. Jest, dobra. Teraz cichutko, bo on tu może być. Chyba on tu idzie. Jak się robi taki ekran, jakby się tak zaczyna trząść i tak ciemnieje, to znaczy, że jest blisko. Nie ma go tu. Dobra, jest w salonie.
Zamykaj to, zamykaj! Uff. Jest na dworze. O, to za emocje! Dawaj tu łom. Dobra, uciekam, uciekam. Cześć, sąsiad. Fajnie się ćwiczy? Chyba tak. Dobra, teraz mogę wam to pokazać. Widzicie? I dostał w łeb. A ja uciekam do domku. Jakimś cudem on wie, że to ja. Jest jak taka muzyczka, jest takie tu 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 tu, czy jakoś tak. To znaczy, że nas zauważył i nas goni. Panie sąsiedzie? Ogląda sobie ścianę. Ładna ściana, co nie, Wilson? Coś mu się odwidziało chyba. Wilson ogar. Ej, ciekawe co jak dostanie złomu. Powinien wtedy jakby umrzeć. Ale nie, nie umarł. Bo dostanie łomem tak w głowę, chociaż on dostał w plecy, ale... Słyszycie tą muzyczkę? Ona jest taka dziwna. Ale i tak. Zaawansowana sztuczna inteligencja, chyba wam nie mówiłem. Ale Wilson to swego rodzaju AI, które ma różne zajęcia, na przykład chodzenie sobie spać w randomowych momentach. Widzicie? To znaczy, że jest blisko, jak jest taki ekran zmieniony. Tutaj to... Dobra, nie pójdę. Teraz idziemy sobie do góry. Tutaj jest pokoik. Jesteśmy nad nim i tutaj jest właśnie czerwony klucz. Tutaj jako tako nic innego nie ma, możemy to sobie tylko odblokować. Sąsiad się obudził. Najgorsza to będzie, moi drodzy, piwnica. Cześć! Nie zauważysz mnie. Nie ma opcji, żebyś mnie zauważył. Bo klucz sobie zostawię. Zauważył mnie. On czasami wyjmuje odkurzacz. No właśnie, i nas wtedy wciąga. Nie chcę teraz... I się zablokowałem. Super.
Wybił szybę w swoim własnym domu. To było bardzo mądre, Wilson. No i drugą. To jest jego ulubione zajęcie. Jak nie może mnie dostać, to wybija szyby. Panie sąsiedzie. Panie sąsiedzie. <gasps> Nie! Właśnie, on przed drabiną. Teraz jest... Co za cwaniak, mówiłem wam. Z tyłu otwarliśmy szyb z drabiną. On tą drabiną wszedł. Wszedł do tego pokoju i chciał mnie złapać, ale zauważył, że uciekam, więc wyskoczył przez okno. Ej, on jest rzeczywiście AI. Wilson, szacun. Dobra, ale ta seria jest też po to, żeby trochę pooglądać ten świat. Więc w pokoju jest jakaś kanapa Illuminati. Kuchnia jest dosyć duża. Łazienka ma dziwną wannę, która powinna stać pod ścianą. Ogólnie ta grafika jest jakby taka zrobiona niestarannie, ale też ma taki swój klimat. W innych domkach nie ma co pokazywać. Jedyne, co można by tu pokazać, to to, że tam w dole jest jezioro, jak widać. Tutaj czasami jeżdżą auta. Jeśli ma się dostatecznie dużo szczęścia, to jest szansa, że cię rozjedzie. A bardziej może nie, że rozjedzie, tylko że potrąci i cię wybije. A jak zostawi się Wilsona za długo samemu sobie, to robi różne dziwne rzeczy. Jak się jest w pobliżu drogi, to auta właśnie nie jadą, a jak jest się zajęty swoimi sprawami i w ogóle się nie ma w planie iść, to właśnie auta jeżdżą. To co, idziemy do piwnicy. W piwnicy jest bardzo stresująco, bo no właśnie. Te dźwięki. Można sobie, może w sumie to wziąć, ale nie wiem. Ale creepy są te dźwięki. Sąsiad za nami nie może wyjść. My wyjść też nie możemy. Bo pamiętam... Nie, jednak nie mogę. Pamiętam, że kiedyś dało się spojrzeć przez tą dziurkę, ale co teraz tu zrobić, prawda? Tu jest tajne przejście. Wychodzi się teraz w tym pokoju. To trzeba sobie wziąć. Odstawić, bo to nam się nie przyda. Trzeba tutaj otworzyć.
Iść tutaj. Tutaj uważać na manekina, żeby się go nie wystraszyć. A, tutaj trzeba iść.
Hej, я мир
O, czujecie ten klimat? Mnie normalnie serce zaczęło mocniej bić. Nie za bardzo należy chodzić po pokojach i je wszystkie odblokowywać, bo Wilson chodzi po tej piwnicy i nas odkryje. To lepiej wolę tak, bo dlatego nie istnieje grawitacja. Jak się w to wejdzie, to to robi mega hałas. Uff, jeju, jak mi serce zaczęło bić normalnie. Jakbym jakąś kawę Nie, chciałem tego uniknąć, ale dobra. Tutaj... No właśnie. Zapomniałem. To trzeba wziąć. Jejku, to jest tak strasznie. Piwnica jest najgorszym dla mnie etapem. Niekoniecznie to chciałem zrobić. A bardziej chciałem tego bardzo nie zrobić. Ale dobra, teraz trzeba w sam czubek, żeby to się tak ładnie przewróciło. Dobra, może sobie to daruję, się popodsadzam cegłami. Będzie lepiej. A, no właśnie. Raczej to nie za bardzo wyjdzie. Ale może jak poukładam taką... Nie, dobra, nie chce mi się z tym bawić. Lepiej użyć tego. <gasps> Wilson! No nie, no mówiłem wam. Jeju, jak Wilson wyjdzie, to jest właśnie najgorzej z nim. Dobra, złap mnie. A z Wilsonem jest najgorzej w tej piwnicy. Jak grałem sobie poprzednimi razami, było okej, bo Wilson nie chodził. No i widzicie, co to ma być. Proszę jeszcze raz tą gierkę. No. Mam nadzieję, że był jakiś autozapis, zanim wszedłem do piwnicy. Alleluja. Na szczęście był. Ale chyba... Tak. Teraz nie mam żadnych itemów. Nie, nie to. Ale może... Nie, bo to jest to... Tak, czy... Nie ma. Nie ma innego autozapisu, a ja zmarnowałem dużo czasu grania w to.
Dobra, to ja to załatwię i spotkamy się później. Wiecie, to jednak nie było takie proste, jak mi się wydawało wcześniej, więc chyba ta seria będzie się składała z ociupinki więcej odcinków. No więc kończymy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. I to tyle z tego odcinka. Cześć!